Valmeinier – trzy małe doliny w dużym wydaniu. W słonecznej Dolinie Maurienne jest położony region Valmeinier-Valloire, zwany często mniejszym wydaniem Trois Vallées. Miejscowość ta położona jest około stu kilometrów od miejscowości Chamery, gdzie dojechać można autostradą A czterdzieści trzy. Valmeinier to sto pięćdziesiąt kilometrów nartostrad na wysokości do dwóch tysięcy sześciuset metrów. Region ten to jednak nie tylko przekonujący teren do szusowania. Ta sympatyczna miejscowość leży pomiędzy parkami narodowymi Ecrins i Vanoise i znana jest za sprawą przełęczy górskiej z Valloire do Col du Galibier, najwyżej położonego alpejskiego odcinka wyścigu Tour de France. Valmeinier tysiąc pięćset to malownicza górska wioska z tradycyjną kamienną zabudową. Natomiast Valmeinier tysiąc osiemset to nowy kurort narciarski, który jednak idealnie wpasowuje się w górski krajobraz. Przytulne centrum miejscowości charakteryzuje się bogatą infrastrukturą dla turystów. Obok kawiarni, barów i sklepów znajdą tu Państwo sklep partnerski Snowtrexu. Wieczorem do dyspozycji turystów są różne bary, restauracje, kina i dyskoteka. Valmeinier zaprasza do zabawy do późnych godzin nocnych i wzniesienia toastu za udany dzień na nartach. Zapraszamy na aktywny urlop w Valmeinier.